Przyłóż orzecha włoskiego do nakrętki. Pokażę Ci, jak zrobić świąteczną dekorację za grosze. Potrzebujesz nakrętki od słoika, najlepiej średniej wielkości. Przygotuj także orzechy włoskie, niech będzie ich dość sporo. Teraz weź orzecha i nałóż na niego klej. Najlepiej sprawdzi się klej na gorąco. Takiego orzecha przyklej do zewnętrznej części nakrętki. Zrób tak z kolejnymi orzechami, aż pokryjesz całą jej powierzchnię. Kiedy to zrobisz, ponownie weź orzechy. Za pomocą kleju przyklej kolejny rząd orzechów, tym razem mocując je do warstwy orzechów, które są już przymocowane do nakrętki. Teraz przygotuj gałęzie ze świerku lub jodły. Starannie włóż je do podstawy z orzechów. Sprawi to, że kompozycja będzie wyglądać bardzo estetycznie. Następnie do wnętrza nakrętki włóż świeczkę. Kolorystyka i rodzaj świeczki zależą od Ciebie. Po zapaleniu świeczki światło będzie delikatnie przenikać. Powstały świecznik to piękna dekoracja, która doda świątecznego klimatu każdemu wnętrzu. Możesz go również wykorzystać na świąteczny stół. Tym sposobem z pewnością zachwycisz swoją rodzinę i gości. Na początek weź dwa mydła w płynie. Mydła mogą mieć delikatny kolor, jednak kluczowe jest, aby były one dość przezroczyste. Starannie ściągnij naklejki z opakowań. Jest to ważny etap, o którym zaraz się przekonasz. Następnie weź małe, świąteczne dodatki. Wybór należy do Ciebie, jednak pamiętaj, że dodatki muszą zmieścić się przez otwór w opakowaniu. Otwórz opakowanie z mydłem i dodaj do nich świąteczne dekoracje. Najlepszy efekt będzie, jeśli dodasz różnokolorowe dodatki. Po dodaniu ozdób zamknij opakowanie i delikatnie wstrząśnij, aby dodatki rozłożyły się w mydle. Dzięki wcześniejszemu usunięciu naklejek na opakowaniu widać pływające w nim świąteczne dodatki. Weź tak przygotowane mydła i włóż je do swojej łazienki. Ich wygląd zdecydowanie przyciąga wzrok. To prawdziwy hit dekoracyjny, który dodaje świątecznego klimatu. Każdy, kto odwiedzi Twoją łazienkę, będzie zachwycony tak oryginalnym pomysłem. Jest to tani i szybki sposób na wprowadzenie świątecznej atmosfery. Tak przygotowane mydła idealnie sprawdzą się także jako drobny prezent na święta. Zrób świąteczny stroik z kieliszków. Nie wydasz na tę ozdobę żadnych dodatkowych pieniędzy. Często zdarza się, że część kieliszków się zbije i pozostałe leżą nieużywane. Dlatego w stroiku, który Ci pokażę, możesz wykorzystać właśnie takie. Najlepiej wybierz ozdobny talerz lub taki w żywym kolorze. Na nim ustawisz 3 kieliszki, ale zanim to zrobisz, weź grubszy niż standardowy ozdobny papier. Przyłóż do niego kieliszek, odrysuj koło i wytnij 3 takie kółka. Odłóż je na bok, bo użyjesz ich w kolejnym etapie.
Każdy z kieliszków wypełnij mieszanką bombek w kolorach, które ci odpowiadają oraz mniejszymi ozdobami, które masz pod ręką. Następnie przyklej wycięte kółka do górnej części każdego kieliszka za pomocą kleju na gorąco, zamykając bombki w środku. Na talerzu ustaw kieliszki do góry nogami. Aby dodać więcej świątecznego klimatu, zawiąż czerwone wstążki wokół nóżek kieliszków, tworząc urocze kokardki. Na odwrócone podstawy kieliszków postaw małe świeczki, tworząc efektowne świeczniki idealne na świąteczną kolację lub zimowy wieczór. Zapal świeczki i ciesz się ciepłym, świątecznym blaskiem, który wprowadzi magię do Twojego domu. Pokażę Ci, jak zrobić idealną kokardę. Postępuj zgodnie z tymi prostymi krokami, które ja wykonuję. Wybraną przez siebie wstążkę trzymaj na samym jej początku. Następnie owiń wstążkę dwa razy wokół palca wskazującego i środkowego. Po czym owiń ponownie wstążkę, ale tym razem dwa razy wokół kciuka i palca środkowego. Weź luźny koniec wstążki i przełóż go do środka i stwórz małą pętelkę. Na koniec przełóż koniec wstążki pod tę pętelkę i pociągnij delikatnie. Dopasuj kształt, a otrzymasz idealnie uformowaną kokardę, idealną do dekoracji prezentów lub tworzenia ozdób świątecznych. Twój stół jeszcze nigdy nie wyglądał tak świątecznie. Pokażę Ci, w jak szybki i prosty sposób zachwycisz wszystkich swoich gości. Nie musisz wydawać fortuny na świąteczne wydatki. Na początek weź czerwoną serwetkę. Rozłóż ją na płasko. Następnie złóż rogi serwetki, tworząc trójkąt. Ważne jest, aby górny kąt trójkąta był ostry. Dolną część serwetki złóż do środka tak jak na filmie. W kolejnym kroku złóż górny róg serwetki do boku. Teraz weź białą serwetkę. Rozłóż ją na pół. Następnie złóż ją w połowie, tworząc pasek. Umieść krawędź wcześniej przygotowanej czerwonej serwetki na środku białej serwetki. Ponownie złóż białą serwetkę, która przypomina cienki pasek. W ten sposób całość zaczyna nabierać kształtu prawdziwej czapki Mikołaja. Na koniec złóż wystające białe części serwetki do środka. Odwróć serwetkę i gotowe. Tak przygotowaną serwetkę ułóż na stole lub na talerzu. Dzięki takiemu detalowi stół zyskuje świąteczny charakter i przyciąga uwagę. Świąteczne serwetki w kształcie czapki to idealny akcent, który doda świątecznej magii na stole. Przygotuj je dla każdego gościa. Te serwetki nie tylko pięknie się prezentują, ale także pełnią praktyczną funkcję podania w nich sztućców. Włóż sztućce do białej części serwetki. To świetny sposób, aby każdy gość poczuł się wyjątkowo.
Rozetnij kawałek makaronu do pływania. Efekt zaskoczy każdego Twojego gościa. A Twój dom może się zmienić w kilka minut. Na początek weź kawałek makaronu do pływania. Najlepiej, aby miał gotowy otwór w środku. Jest to lekki i elastyczny wałek, który posłuży jako baza. Rozetnij go wzdłuż, tworząc otwartą przestrzeń. Gdy wałek jest już gotowy, złap zasłonę w dłoń, tworząc z niej równą fałdę. Następnie włóż rozcięty wałek na zebranej tkaninie, tak aby stabilnie się trzymał. Miękka pianka doskonale przylega do materiału, dzięki czemu nie musisz stosować dodatkowych mocowań. Następnie wybierz swoje ulubione świąteczne dekoracje, które pasują do Twojego wnętrza. Dzięki temu, że pianka jest miękka, z łatwością wbijesz druciki z ozdób, tworząc różne kompozycje. Użyj ozdób w różnych kolorach i rozmiarach, aby nadać dekoracji wyjątkowego charakteru. W kilka minut stworzysz piękną, nietypową ozdobę, która zmieni zwykłe zasłony w świąteczną dekorację. Taka ozdoba z pewnością przyciągnie uwagę Twoich gości, a Twoje zasłony zyskają nowy wygląd za grosze. W kilka minut zrobisz pachnącą i klimatyczną dekorację. Na początek weź dość duże pomarańcze. Oprócz wykorzystania ich w kuchni, pomarańcze świetnie sprawdzają się również jako naturalne dekoracje. Ich wyjątkowy aromat działa relaksująco, poprawia nastrój i redukuje stres. Wybierz owoce o regularnym kształcie, które będą stabilnie stać na płaskiej powierzchni. Następnie odetnij górną część pomarańczy i wydrąż jej środek za pomocą łyżki. Starannie usuń cały miąższ, tak aby skórka stała się pustą, czystą miseczką. Wytnij wzory w skórkach pomarańczy za pomocą świątecznych foremek do pierników. Teraz weź drut i kilka gałązek dowolnego drzewka ozdobnego. Możesz do tego użyć zarówno żywych, jak i sztucznych gałązek. Jednak żywe gałązki wprowadzą do wnętrza naturalny zapach lasu. Owiń drut wokół gałązek. Dzięki temu staną się one bardziej elastyczne i łatwe do formowania. Umieść przygotowane gałązki wokół górnej krawędzi skórki pomarańczy. Przymocuj je, zaciskając drut z gałązek. Na koniec weź małe świeczki typu tea light i umieść je wewnątrz wydrążonych pomarańczy. Po zapaleniu świeczki światło będzie delikatnie przenikać przez wycięte wzory, tworząc magiczny efekt. To piękna i pachnąca dekoracja, która doda świątecznego klimatu każdemu wnętrzu.